Witam Państwa, dzień dobry, serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem cudzysłów Raj Utracony, jak wyłączenie pola magnetycznego Ziemi kasuje pamięć o poprzednich cywilizacjach. 26 grudnia 2022 rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Wiadomo, że istnieje związek między pracą mózgu a polem magnetycznym Ziemi, które odczuwamy podczas burz magnetycznych. Wiadomo też, że pole Ziemi jest połączone z polami magnetycznymi innych ciał i całej galaktyki. Ale jak to wpływa na pamięć naszych cywilizacji i nie pamiętamy, kto i jak zbudował wielkie piramidy egipskie, a także o ich mianowaniu. Biopole człowieka ma strukturę podobną do struktury pola elektromagnetycznego innych ciał kosmicznych i związek między nimi jest dwukierunkowy. Zmiany na jednym polu nieodmiennie wpływają na drugie, przynajmniej w najmniejszym stopniu. Nauka ziemska dzieli pojęcia grawitacji, czasu i pola elektromagnetycznego, ale w rzeczywistości są one ze sobą ściśle powiązane i stanowią odzwierciedlenie ustawień ziemskiej matrycy, którą należy badać jako jeden system, a nie oddzielnie. Można założyć, że elity rządzące ukrywają przed nami istotne informacje, ale nie da się ukryć wszystkiego, zwłaszcza przez długi okres czasu. Ponadto część starożytnej wiedzy mogłaby być przekazana z pokolenia na pokolenie, ale tak się nie stało. W Jordanii znajduje się bardzo ciekawe i piękne miejsce. Miasto Petra, stolica starożytnej Idumei i dobrze prosperującego niegdyś królestwa Nabatejczyków. Nie wiadomo jednak, jakie technologie zastosowano do budowy tego unikalnego obiektu architektonicznego i gdzie nagle zniknęli jego mieszkańcy. Istnieje opinia, że problem okresowego cudzysłów zerowania pamięci ludzkości związany jest ze zmianami lub wyłączeniami pola magnetycznego Ziemi. Krew ludzka jest bowiem ciekłym kryształem, a jeśli porównać ją technicznie, to jest magnetoferytowym nośnikiem informacji. Gdy znika ziemskie pole magnetyczne, rozpadają się kryształy, które zachowują informacje o trwających wydarzeniach. W minionych czasach przeprowadzono eksperymenty polegające na ekranowaniu cudzysłów ochotników przed naturalnym polem magnetycznym Ziemi. Po tych eksperymentach badani mieli problemy z psychiką i dalszą adaptacją w społeczeństwie.
Problem oddziaływania ciężkiego składnika promieniowania kosmicznego podczas szkolenia amerykańskich cudzysłów astronautów księżycowych był ścisłym echem stabilizującego wpływu pola magnetycznego Ziemi na organizm człowieka. Pod wieloma względami i w związku z tym 50 lat temu załogowy lot na Księżyc był niemożliwy. W takim locie astronauci poważnie ryzykowaliby utratę pamięci i w końcu zwariowanie. Według doktora nauk medycznych i odpowiedzialnego realizatora projektu Mars 500 problem zmiany warunków pól magnetycznych zarówno na Ziemi, jak i w warunkach przebywania człowieka w przestrzeni kosmicznej poza magnetycznym polem ziemskim jest jak dotąd absurdalnie nierozwiązalny. Eksperymenty na ludziach w cudzysłów rozładowanych warunkach magnetycznych ujawniły wcześniej odchylenia w psychice badanych, w tym, że brak wpływu ziemskiego pola magnetycznego może prowadzić do poważnych zaburzeń psychicznych zarówno u zwykłych ludzi na Ziemi, jak i tu astronautów podczas lotów międzyplanetarnych. Świadczą również wyniki eksperymentów, w których szczury były izolowane od ziemskiego pola magnetycznego specjalnej instalacji. Wyniki pokazały, że zwierzęta doświadczalne utraciły umiejętność zachowań społecznych, doświadczyły poważnych problemów z pamięcią, wykazały niezwykle dużą agresję, nieustannie walczyły aż do wyczerpania, a także zaobserwowano u nich zmiany w narządach wewnętrznych. Liderzy badania zauważyli, że pole magnetyczne Ziemi wpływa na wszystkie żywe organizmy. Co więcej, w historii istnienia biosfery pole magnetyczne Ziemi zmieniło się okresowo, a w niektórych momentach nawet stawało się zerowe. Być może niektóre katastrofy na naszej planecie, takie jak wyginięcie dinozaurów, są związane właśnie z zanikiem pola magnetycznego Ziemi w określonym momencie. Z dużą dozą prawdopodobieństwa możemy stwierdzić, że zmiany pól magnetycznych Ziemi wiążą się z utraconą przez ludzkość wiedzą o poprzednich cywilizacjach. Na pewnym etapie swojego rozwoju ludzie, cudzysłów, wyzerowali swoją pamięć przez analogię do szczurów doświadczalnych, które przy braku pola magnetycznego musiały nieustannie walczyć aż do wyczerpania, aby ustalić hierarchię społeczną. Budząc się po omdleniu, zwierzęta odmawiały jedzenia i kontynuowały walkę, zapominając, że hierarchia społeczna została ustalona dzień wcześniej. Druga grupa szczurów doświadczalnych zachowywała się w normalny Naturalny sposób, nie cudzysłów wyłączając pola magnetycznego na nowym terenie. Wszyscy kochamy sci-fi i od czasu do czasu zauważamy, że jak niektórzy pisarze sci-fi mieli zdolność przewidywania, symulowania przyszłości. W tym względzie przypomnieliśmy sobie teraz fabułę filmu sci-fi, cudzysłów Pandorium. Cudzysłów w głębokiej otchłani kosmosu stoi kosmiczny statek. Dwaj członkowie załogi, wybudzeni z hipersnu, znajdują się w bardzo trudnej sytuacji. Aparatura nie działa, nic nie pamiętają. Jednak jaka ich była misja, jak długo trwała, gdzie się znajdują, kim są, gdzie jest ich utracony raj. Na wszystkie te pytania nie mają odpowiedzi. I chyba jest taki film, może tutaj owo jest pokazane na YouTubie. Może to być tak, że żyjemy wewnątrz komputerowo-holograficznej rzeczywistości, a program co jakiś czas się resetuje, więc pamięć bohaterów jest wymazana, a ich działania korygowane, jak w filmie cudzysłów Adjustment Bureau lub do organizmu wprowadzana jest inna osobowość, jak w serialu cudzysłów Travelers, a nawet wszczepialnych wspomnień cudzysłów The Matrix, filmy, czyli wszystkie. Możliwe jest również, że wysoko zaawansowana technologicznie starożytna cywilizacja, budowniczowie wielkich piramid egipskich i innych podobnych budowli po nagłym wyłączeniu pola magnetycznego Ziemi utraciła pamięć, a jej przedstawiciele nie mogli pamiętać swojej teraźniejszości i przeszłości, a będąc zrzuceni z powrotem do poziomu prymitywnych technologii, zmuszeni byli zaczynać od nowa, kontemplując wspomnienia w kolosach swojej wielkiej dawnej twórczości. To by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. I tu jest to i owo omówione. Dziękuję i żegnam i do zo.